Może być? Do wózeczka? Łapka? Ale spacer. La, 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 la.
Cześć, witajcie w kolejnym vlogu na moim kanale. Niedziela jest.
Maksiu jak zwykle przeszkadza?
Jest niedziela i wybraliśmy się dzisiaj na spacer, bo jest naprawdę ładna pogoda, ale już jesień czuć w powietrzu. I idziemy na co? Na lody?
Chyba tak. Chyba na lody.
Mi się marzy ta matcha, ale nie mogę cię namówić, bo...
Ja tego gówna pić nie będę. Raz próbowałem, nie smakuje mi.
A ja chcę...
Tak jak yerbę uwielbiam, tak matchy nie będę pił.
Gdzie próbowałeś?
W pracy.
Aha. Chcę spróbować z restauracji normalną matchę smakową, bo piłam taką smakową z Mokate, jak dobrze mówię. To jest to ta firma, z której są cappuccino i bardzo mi smakowała, ale nie biorę tego na poważnie.
Ja bym to brał w tej samej kategorii, co właśnie yerba w saszetkach.
Czekaj, mikrofon.
Czyli to w ogóle się nie pokrywa, nie?
No właśnie. Dlatego chcę spróbować normalną z restauracji zrobioną matchę smakową. Na jakimś takim mleku innym. Jakimś. Zobaczę, co mają w ogóle, bo słyszałam, że taką...
Jak na mleku? To się pije jak kawę?
No. Matcha jest bardzo zdrowa.
Bo wiem, że zdrowa, ale niedobra.
Dlatego, no właśnie, jeśli jest jakiś sposób, żeby była dobra, a wiem, że jest, bo ludziom to bardzo smakuje, to chcę go znać, bo jest bardzo zdrowa i będę piła. Maksiu został wyjęty z wózka, bo raczej się go staram nie wyjmować, żeby wiedział, że spacer to spacer i na spacerze się siedzi w wózku, a nie na rączkach jest, bo jak będę sama, to <laughs> będzie problem. <laughs>
<laughs> Śmieszne.
Ale śmieszek nas przechytrzył. Nie no, ale już tak zaczął mocno płakać, więc go wyjęliśmy. Ty się nie ciesz, tak nie będzie zawsze, nie przyzwyczajaj się. Z mamą się siedzi we wózku, tak? <laughs> Jaki pan zadowolony. Mniam, mniam, mniam. Ale jak on sobie radzi już z tym.
Mhm.
Tak pamiętam, że to jest jego trzeci ogólnie. Ale taki pierwszego to nie wiedział, o co chodzi, a teraz już tak chrupie, takie kawałki zjada.
Ty pamiętasz, że to był sklep?
Nie. Z kosmetykami?
No.
To chyba bardzo stary był, nie?
Było bardzo dawno temu. Chyba z mamą przychodziłem po lakiery? Jak byłem dzieckiem? Ja nie wiem, kiedy to zamknęli, więc dlatego pytam. I co tam?
Dobry. Maksio, gdzie ty siedzisz? A co wy sobie za miejscówę znaleźliście?
No tu tak.
Wygląda jak bezdomny.
No tak. To jest miejsce odpoczynku bezdomnych.
<laughs>
Fajnie, co?
Mam, doczekałam się. Boże, to jest taka kolejka. Kolejka była długa, ale w końcu się udało. Płacze?
Ha, bo Maciej usłyszał, jak w kościele śpiewają. O, o.
Aha. Czekaj, skręcamy tutaj?
No.
Pierwszy raz sobie wzięłam matchę z nowego lokalu we Wolsztynie, który się nazywa Dystrykt. Powiem jedną taką ciekawostkę, że ostatnio właśnie tak sobie pomyślałam, zanim ogarnęłam, że ten dystrykt się otwiera. Jeszcze nie był otwarty. I pomyślałam sobie, że teraz ta matcha jest taka na topie i w ogóle wszyscy piją matchę, a we Wolsztynie jeszcze takiego czegoś nie ma. I w sumie byłam ciekawa, kiedy takie coś się pojawi. No i może na następny dzień, czy 2 dni później zauważyłam, że otwiera się ten dystrykt i widziałam, że tam będą mieli matchę i naprawdę mieli ogrom zamówień na nią. A ja wzięłam sobie matchę na truskawkową na mleku owsianym. Nie na zwykłym, tylko na owsianym, bo mieli do wyboru owsiane lub migdałowe. Była matcha brzoskwiniowa, truskawkowa. Nie pamiętam, różne tam były, zwykła.
I za mleko roślinne dopłacało się tam 2 zł, więc sobie po prostu wzięłam na mleku roślinnym. No i też pani polecała bardziej właśnie to mleko owsiane. Także za chwilę sobie skosztuję. Pierwszy raz matcha kosztowała 28 zł tutaj we Wolsztynie. Robię test na żywo, tylko nie wiem, powinnam to chyba wymieszać, nie?
Nie wiem.
No pewnie tak.
I tak będzie niedobre.
Dobre będzie.
A ile to kosztowało w ogóle?
28 zł.
Ile?
28.
O ja pierdolę. To jest koszt szpachelki. Porządnej. W dodatku. Włoskich to...
I zobacz, a to jest truskawka, bo tu nawet pestki widać.
No.
To jest faktycznie mus truskawkowy, a nie żadne tam podróby. Wzięłam z dołu ten mus truskawkowy i bardzo dobre.
To dobre będzie. No ale to gówno zielone wypij.
Z góry?
To 28 zł do trawy zapłaci.
Mogę spokojnie teraz spróbować wymieszać to. Myślałam, że to jest słodsze, szczerze mówiąc.
Pani fajnie z noworodkiem siedziała, szluga paliła przy nim. Fajnie.
Nie no, ale z tym mlekiem owsianym jest okej. Tylko mogłoby być więcej tego musu. <laughs>
Żeby zabić smak.
Żeby zabić smak matchy. Nie no, spoko, tylko bardzo wodnite. Wyobrażałam sobie to bardziej jako takiego szejka. Bardziej gęstego, a to jest takie no wodnite. To przyznaję, że ta saszetka, a mam ją nawet w torbie, bo sobie kupiłam, bo mi tak to smakowało, z mokate. No to jest zupełnie <laughs> coś innego, to jest takie słodkie i pewnie pełno chemii jest w tym. Nie wiem, do czego porównać właśnie smak.
Daj, porównam.
Chcesz spróbować?
No chcę.
Ale ja chcę cię nagrać.
Aha, no to daj.
<laughs> Bo ja wiem, jaka będzie twoja reakcja. Ale nie wiem, do czego to... Do trawy? Do glonów? Nie wiem. <clears throat> Drugi raz to nie zapłacę 28 zł.
Patrz cwaniaka. Hop. On już jest gotowy, więc się podnosi.
No bo on już jest mądry. Spróbuj. I co?
Dla mnie jest okej.
Tak?
Nie spodziewałem się.
2/3 podwórka już została przekopana i jakoś to wygląda, to już zaczęło nawet zarastać. Zobaczcie, ile złomu i różności wykopałam na tym kawałku ziemi. Tutaj udało mi się wykopać jakąś żarówkę, to już jest obmyte przez deszcz, bo ja to po prostu składowałam tutaj na tych dwóch pinkach. Tutaj mamy taki, zobaczcie, mega ostry kawałek profila, więc to łatwo by się mogło Kubie wbić w oponę przy koszeniu. Tutaj bardzo dużo prętów, jakieś haki, śruby, no kawałki takie złomu zwykłe. Tu akurat te dwie baterie to wyrzuciliśmy niedawno, więc One nie były tutaj w glebie, aczkolwiek te wszystkie rzeczy już tak. Tutaj nawet termometr, połowa obręczy od czegoś. Takie coś. Bardzo ciężkie. Także może już teraz zrozumiecie, dlaczego robiłam to wszystko łopatą i się męczyłam, bo w międzyczasie wyciągałam z ziemi takie różności. Oprócz tego tyle gruzu. I nie tylko, bo jeszcze tam w wiaderku jest trochę gruzu, bo na początku jak zaczęłam przekopywać i znajdowałam gruz, to Kuba mówi, to weź do tego wiaderka zaskładuj, bo myśleliśmy, że będzie go na tyle mało. No a okazało się, że przydała się przyczepka do niego, a nie wiaderko. Słuchajcie, no ja już nie nadążam za tą pogodą. Normalnie, codziennie, żeby wiedzieć, jak ma się ubrać człowiek, to musi wyjść rano na dwór, zobaczyć, jak jest i dopiero wiadomo mniej więcej, jak się ubrać, chociaż ta pogoda nawet w ciągu dnia się zmienia. Niedawno było jeszcze <laughs> gorąco, nagle się zrobiło zimno, zaczęło padać. I powiem Wam szczerze, że już poczułam ten jesienny klimat. W ogóle na YouTubie ludzie zaczęli wrzucać te vlogi takie jesienne, gdzie są świece, kocyk, dynie, wiecie, tak przytulnie już się robi. No i nawet od 2 dni ten klimat poczułam. I mówię, muszę wymyślić sobie jakiegoś vloga. Już miałam w ogóle wizję na przebitki, już poczułam chęć wyżycia się artystycznie, ale pójść w tą stronę właśnie taką bardziej cozy. No, a to co? Słuchajcie, dzisiaj ubieram Maxa na spacer. Szykuję go, ubieram mu czapkę, bluzę, tak jak już w ostatnich dniach to robiłam. I nagle teściowa do mnie mówi, że Anita, nie ubieraj mu bluzy, bo w sumie jest 25 stopni niby. Tak w telefonie jej pokazuję, chociaż też jeszcze na dworze nie była. Mówię, to okej, no to nie ubieram tej bluzy i czapkę też zostawiłam, odłożyłam na bok. No i ja byłam ubrana w długie spodnie dresowe i miałam na sobie taką bluzkę z długim rękawem, małego też, długie spodnie, długi rękawek. No i wychodzę. No niby 25 stopni w telefonie pokazuje, ale to nie jest 25 stopni, no może w cieniu.
Tak czy inaczej 30 lekko, myślę. Jestem w krótkich spodenkach, krótkim rękawku. Małego też ubrałam w krótkie spodenki. Nie no, jest tak gorąco. No słuchajcie, gdzie tu jesień, gdzie tu koc, gdzie tu świece, gdzie tu dynie. Mamy normalnie 30 stopni, prawie czyste niebo. Jest tak gorąco, że ja, słuchajcie, odkładam ten kocyk, świecę, dynię i tak dalej. Chyba na kolejnego vloga. Mam nadzieję, bo póki co nie czuję tego klimatu jeszcze tak do końca. Nie wiem jak wy. Ja wiem, że tutaj już artyści inni, że tak powiem, <laughs> youtuberowi już wprowadzają w ten klimat jesienny, ale wydaje mi się, że to jest jeszcze takie trochę zbyt do przodu, zbyt na przymus. Ja tutaj poczekam jeszcze tydzień cierpliwie. Dobra, no to co? Widzimy się już w kolejnym vlogu. Mam nadzieję, że już jesiennym vlogu, bo powiem Wam, że trochę już mam dosyć tego lata. Niech już będzie chłodniej i niech już tak zostanie, a nie, że tutaj człowiek się nastraja, a za chwilę wychodzi na dwór i znowu czuje lato, znowu się cofamy. Już chcę iść do przodu. Niech już będzie ta jesień. Poczekajmy jeszcze tydzień i za tydzień się już widzimy w nowym vlogu. Także do zobaczenia. Pa, pa! A, no i nie zapomnijcie subskrybować.